Czy wiedzieliście, że Kodak nie zignorował zagrożenia fotografią cyfrową? Na pewno słyszeliście wielokrotnie o case'ie Kodaka i jeżeli mówię Kodak i czytacie Kodak, to nie chcecie tego czytać, nie chcecie o tym słuchać, dlatego że już wiecie, znacie tę historię, nie? Że Kodak miał prototyp aparatu cyfrowego, no ale zarząd to generalnie ubił, bo bali się kanibalizacji. A kiedy już zorientowali się, że fotografia cyfrowa wchodzi i trzeba by dołączyć do reszty, no to było za późno i wypadli z rynku. To jest taka najprostsza wersja tego case'a. I przyznaję się, że sama ją <laughs> propagowałam, bo jest to historia taka sexy, nie? Tak łatwo jest wskazać taki błąd, kiedy przeoczenie oczywistych zmian na rynku powoduje upadłość firmy. Tylko że niestety to wszystko to nie jest prawda. Otóż niedawno ukazał się nowy case Kodaka, bardzo obszerny, bazujący na wywiadach z byłymi pracownikami firmy, którym pokończyły się NDA-ki. I są to między innymi członkowie kadry zarządczej, są to dyrektorzy i są to pracownicy R&D. Case został przygotowany przez Natalię Winokurową i Raula Kapura. Linkę zamieszczam w komentarzach do filmu i zapraszam Was do przeczytania. No i z tego case'u wynika, że sytuacja wyglądała zgoła inaczej i firma Kodak inwestowała w rozwój fotografii cyfrowej od tego 1975 roku. I nawet w 1978 roku napisali sobie taki raport, <laughs> który twierdził, że transformacja jest nieunikniona, dlatego że fotografia cyfrowa na pewno, na pewno wyprze fotografię analogową. I przygotowywali się do tego cały czas, inwestowali mnóstwo kasy w patenty i tworzyli nowe prototypy i rozwijali te technologie do poziomu, w którym mogła zaproponować dość dużą jakość za przystępne pieniądze. I pewnie nie wiecie, że w 2005 roku i w 2004 roku zresztą też Kodak był liderem na rynku amerykańskim w zakresie sprzedaży aparatów cyfrowych. Liderem z 25% udziałem w rynku, wtedy, kiedy ten rynek rósł najszybciej. I Kodak miał mnóstwo cyfrowych produktów, które były dość innowacyjne na tamte czasy i tak jakby wyprzedzające epokę. No bo na przykład w 2000 roku już wydali taką fotograficzną przystawkę do Palmtopa, który był prekursorem dzisiejszych smartfonów. Wiecie, że mieli galerię? Taką galerię jak zdjęcia Google'a. Tak naprawdę to był analogiczny produkt jak Picasa, która stała się zdjęciami Google'a i miał 6 milionów użytkowników, którzy mogli ładować tam swoje zdjęcia, udostępniać znajomym przez internet.
Także Kodak był obecny na rynku fotografii cyfrowej. Nie spóźnił się z wejściem na ten rynek. Dział produktów cyfrowych Kodaka był działem przynoszącym zyski. Co zabiło Kodaka? Ano, historia aparatów fotograficznych to jest część historii Kodaka i tak naprawdę nieznacząca, dlatego że Kodak to nie był przede wszystkim producent aparatów fotograficznych. To była firma, która dostarczała technologię obróbki analogowej obrazu. To była firma produkująca klisze, to była firma produkująca papier fotograficzny, zajmująca się technologiami wywoływania zdjęć, też w kolorze, bo to nie zawsze było oczywiste, i która prowadziła mnóstwo punktów obsługi klienta indywidualnego i na tym przede wszystkim zarabiała pieniądze. Głównym konkurentem Kodaka był Fujifilm, a nie Canon. Rozwój fotografii cyfrowej sprawił, że ta cała działka, na której zarabiał Kodak, w której był świetny, w której miał know-how, przewagę konkurencyjną, która czyniła jego biznes bezpiecznym, zniknęła. Przetrwanie Kodaka w skali takiej, jakiej funkcjonował przez lata, będąc tak dużą firmą, wymagało nie wejścia w 100% w rynek fotografii cyfrowej, ale dywersyfikacji i odejścia z rynku fotografii, bo na rynku fotografii nie było już tyle miejsca. Więc problem, przed którym stał Kodak, był dużo bardziej złożony niż to przedstawiamy i wymagał wynalezienia nowego modelu biznesowego, nowego modelu działania. A to wcale nie jest tak łatwe, że od tak wynajdujemy sposób na robienie tak ogromnych zysków i tak dużej rentowności, jaką miał Kodak w czasie fotografii analogowej. Jak radził sobie Fujifilm? Fujifilm tak naprawdę wyszedł bardzo szybko z rynku filmów i wchodził w nowe biznesy zupełnie, zupełnie niepowiązane lub bardzo mało powiązane z fotografią i ostatecznie przekształcił się w holding, taką korporację zajmującą się mnóstwem różnych rzeczy, a nie firmę, która ma jeden przeważający model biznesowy, na którym kosi kokosy. Ale Kodak próbował też dywersyfikować swoją działalność, nie myślcie sobie, spodziewali się, że ich koń pociągowy padnie i na przykład pod koniec lat 80. kupili firmę Sterling Drug za no niebagatela 5 miliardów dolarów.
Ale to się nie udało. I na pewno jesteśmy w stanie wskazać błędy, które popełniła kadra zarządzająca Kodaka, ale te błędy nie będą takie oczywiste i nie będzie tak oczywiste, że ich usunięcie mogło tę firmę uratować. Na pewno w każdym razie ta sytuacja nie jest taka prosta i nie można tak łatwo i bezrefleksyjnie powiedzieć, że zrobilibyśmy lepiej i co Kodak powinien był zrobić.